Cześć mistrzowie. Pozdrawiam Was z Krakowa, gram tutaj turniej, w którym grają same gwiazdy, siostry Botys, Tomasz Jaskółka, Damian Lewtak, reprezentanci mistrzów Polski, mistrzostw dokładnie Polski. W mojej grupie grają siostry Botys, dobrze im idzie, starsza jest świetna, naprawdę świetnie gra. Młodsza też dobrze, ale do mnie. No ja na razie kwadratowy i podłużnie. <laughs> I gram z jakimś, albo 2000 losuję, albo bez kategorii, więc na razie dziwne są. No ale tak to jest, jak grupa jest 2200. Zatem chcę wam pokazać bardzo fajną partię z przeciwnikiem 2000. Jak ja zobaczyłem, że będę grał z 2000 jeszcze czarnymi, no to się ośmiałem. Jednak widziałem, że Zbycholut po paru latach znowu zagrał Open, piszę, że po 5. I on gra też z 2000, więc <laughs> myślę sobie, jest. Do czego to doszło? No ale trudno, no to jeszcze czarnymi, no jeszcze wiecie, białymi, no to może do końcówki byśmy przeszli, no. Ale czarnymi, no to będzie ciężko. Bardzo wam dziękuję za oglądanie się ostatniego filmiku. Bardzo długa była. Zasięgi nie były duże YouTube'a, no bo jednak nie siedzę teraz często na YouTubie. Za co was przepraszam, no ale może przez to będzie to sensowniejszy content, jakoś lepiej będę grał i to będzie miało większe znaczenie w takim edukacyjnym stylu. Cokolwiek to oznacza. <laughs> No ale przejdźmy do partii. Dziękuję wam za to oglądanie, ponieważ było bardzo długie, więc mi się wydaje, że ten pomysł, że na początku analizuję bez komputera, trochę mówię o swoich i wy pewnie też rozumiecie, a później z komputerem jest dużo ciekawsze. I tak zaczniemy, chociaż ta partia moim zdaniem była tak absurdalna. I pytanie, czy zawodnik 2000 nie popełnia błędów? Zobaczymy. Jedziemy. Zaczynamy piękną partię. Poszło D4, no to ja myślę F5 zagramy bardzo fajnie, co nie boimy się. On zagrał G3, nie jest to typowy ruch, więc w ogóle mam wrażenie, że graliśmy bardzo, bardzo tak... Nie jestem przekonany, czy w ogóle graliśmy jakieś topowe ruchy komputera za dużo. No oczywiście teoria otwarcia jest jaka jest, można wybrać wiele dróg. Natomiast zaraz zobaczycie pozycję. Poszło tak, tutaj w ogóle jest dużo możliwości. Ja sobie zagrałem D6, pomyślałem sobie, że zagramy Leningrada, że będzie to bardzo dynamiczna pozycja i będzie to w ogóle o dynamice w szachach. I pod względem edukacyjnym dla mnie, posiedzę, popatrzę.
Już tylko killer. Tak, posiedzę, popatrzę i tak wiadomo. No i poszło goniec G2, goniec G6, skoczek C3, C6, skoczek H3. I tak w ogóle jak tak popatrzymy na tą pozycję, to wygląda to czwarta z piątą gra. W ogóle <laughs> co to się tu wydarzyło tu? <laughs> Jak takie są figury jedną wyprowadziłem, ale za to pionkami się bawię. Ten skoczka na H3, bardzo fajnie. Tutaj, no i super. No ale okej, poszło, poszło i on hetman B3. Hetman B3. No i to jest taki ruch. No ja rozumiem, że ja mam bardzo niskie FIDE, ale to śmierdzące. No to ja sobie zagrałem hetman B6, po czym on wrócił hetmanem, więc już myślę, jest fajnie. Jest fajnie. No i teraz sobie tu jest... Przede wszystkim jestem znany z Dancing Queen, z tego, że cały czas chodzę hetmanem. Lubię to. Z reguły, to znaczy różnie. Raz wygram, raz przegrywam, ale tu miałem blokadę, bo znowu <laughs> chciałem sobie pochodzić hetmanem. Ale <laughs> właśnie przez to, że to różne przynosi efekty, zrezygnowałem. Bo mi się tu podoba ruch hetman B4 bardzo. Tu i w następnym momencie, ale to chyba nawet bardziej. Że ja właściwie mogę zdobyć tego piona. Natomiast po chwili namysłu, po pierwsze bałem się, że będzie mi przepędzał, ale to się nic nie dzieje. A po drugie widziałem, że ma ruch hetman A4. No i nie wiem, co ja mam robić tutaj. To znaczy oczywiście bym bił, chociaż mi się wydaje, że ruch skoczek A6 może być fenomenalny. Ale to już na poziomie, no nie 1500. Więc tak bym to widział. No ale poszło E5, co też nie jest złym ruchem, na pewno nie jest złym ruchem. Ale poszło C5 i teraz jest parę pytań. Tutaj też mogę grać chyba hetman B4, też fajnie stoję. Bo podstawowe pytanie jest takie. Podstawowe pytanie jest takie, co się dzieje po ruchu, po tym ruchu, nie? Po zbiciu na D6. No bo tutaj, no to wiadomo, no to jak tu biję, no to ja odbijam i to musi być spoko dla mnie. Natomiast bicie na D6, ja odbijam i co, on bije? Może nawet zabezpiecza, nie wiadomo, i takie coś. Może to jest spoko, chociaż to tak ten goniec tu wyjdzie z tempem. No to może ja się gdzieś schowam i się nic nie dzieje. Nie wiem. Albo pójdę w ogóle nawet nie tu, może sobie pójdę tutaj. Nie wiadomo. Różne są koncepcje. Więc może to było i spoko, no. Znowu hetman B4. No ale zdecydowałem się zbić, bo miałem taką ideę, wiecie. Tu on zbił i ja robię wtrącony ruch wieża D8 i on idzie hetmanem tutaj i ja idę skoczkiem na D5. To był mój plan.
Osobiście mi się wydaje, zresztą zobaczycie, że szkoda, że nie ustawiłem skoczka na G4. Wydawało mi się, że to będzie super stał. Blokował gońca i tak dalej, i tak dalej. Ciężko go będzie przepędzić. No jakoś tak. No ale poszło goniec G5. W ogóle mi się ten ruch nie podobał. Bardzo mi on się spodobał pod moim kątem. No ale to pewnie jest dobry ruch, więc wieża E8. Bo bałem się tego, że zacznie mi tu zaraz dublować. Ta wieża jest taka... Zanim ja połączę tę wieżę, to długo minie, więc tutaj sobie odszedłem na E8 i on zagrał skoczek A4. Też nie jestem przekonany, czy tu nie miał jakiejś wygranej całkowicie, ale okej. No to to mi się spodobało, odszedłem tutaj, on zbił i ja odszedłem tu hetmanem. Zbiłem hetmanem. I ja w tym momencie, że ta pozycja była dziwna dla mnie, ale on tak dziwnie pograł też i ja miałem wrażenie, że tutaj stoi już świetnie. I rzeczywiście stoi świetnie, to znaczy dobrze, no bardzo dobrze, jeżeli chodzi o w ogóle otwarcie, jakie wybrałem i to jesteśmy w 15 ruchu i tak realnie to rzeczywiście nie jest źle, ale zatrzymajmy się na chwilę. Pause the video i znajdźcie ruch, który daje no, świetną grę dla czarnych. To jest ruch, który na początku wiem, jaki to jest ruch. To akurat wiem, to jest jedyne miejsce, gdzie mniej lub bardziej wiem. I wydawało mi się, że to jest ruch, który no, nikt nie znajdzie. A jeżeli się chwilę zastanowicie, dam wam podpowiedzi. Na razie 5 sekund bez podpowiedzi. Podpowiedź jest taka. Co mi brakuje w tej pozycji? Jednej rzeczy. Brakuje mi jednego tempa. Jak zdobędę jedno tempo, to po prostu jestem królem. Królem szachów. Jest jeden ruch, który niczym filet. Nie ma żadnych minusów, ma 3 plusy. Daje mi tempo, grozi zbiciem figury i daje mi świetne miejsce dla króla. No i właśnie. No i tym ruchem jest ruch, uwaga, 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 H6. Znaczy on jeszcze tu zagra. A, no tak, przepraszam was. No to dałem. <laughs> Fatalnie to wyszło. Ale zagrał hetmanem B6, co było bardzo do przewidzenia, chociaż bardzo długo tu myślał. No i właśnie w tej pozycji mam ruch H6. W tej pozycji mam ruch H6 i tu się... No ale ruch H6 jest naprawdę, no, mógłby pretendować do mojego ruchu roku. No co prawda spełnia wszystkie te trzy wymogi, tylko że problem jest taki, się tego strasznie bałem.
Ja chyba mogę tu odejść i super jest. I jeszcze grożę, więc w ogóle to jest straszne, to jest dynamika, dynamika, dynamika. Chyba nawet tak nazwę ten filmik. Więc w tym momencie ruch H6 jest fantastyczny, no bo jeszcze rozpatrywałem ruch zbicie pionka na B2. Bardzo mi się on podobał. Ale bałem się tego. Po prostu bałem się. Powiem szczerze, bałem się. To wygląda... Idę tu królem. No to wygląda, że ja zaraz to przegram. A to się chyba trzyma w ogóle. Ale popatrzcie, ale po ruchu H6 to jeszcze lepsze mamy. Mamy jeszcze lepszą wersję tego. No bo co, H6? On powiedzmy idzie tu, więc ja mogę się w ogóle wrócić tu na E7, ale mogę też pewnie i zbić. Zaraz to wszystko sobie z komputerem przeanalizujemy. Ciężko mi powiedzieć, jak to, czy to działa, czy nie, ale na pewno jest jeszcze lepszą wersją, bo sobie tu jest, jak to pięknie wygląda. I król sobie chowa się, jego skoczek jest beznadziejny po tym ruchu na H3. No ja stoję świetnie, no. Jeszcze tu ten pion, Boże, fantastyczne, no. No ale więc też żałuję, że tak nie poszło. Natomiast przez to, że dynamika, to właśnie trzeba wyczuć, która pozycja jest dynamiczna, a w której można sobie pozwolić na spokojne ruchy. No i ja tu postanowiłem, że trochę się wystraszyłem tego. Chociaż nie wiadomo czego ostatecznie, ale trochę bałem się na przykład takich ruchów później, że bicie... No nie podobało mi się to, zwłaszcza, że nie mam wyprowadzonej tej jednej figury, bo tak to bym zdążył wieżę, ale bałem się, że po biciu on zacznie tu wieżą, będzie mi groził zbiciem, potrójnym, podwójnym, no. A te wieże się nie bronią. Jeszcze będzie szach, będzie zbicie wieży na E8 z szachem, więc to wszystko takie jest. No ale lubię takie pozycje, więc fajnie, że poszedłem, ale już się wystraszyłem. Pomyślałem, że teraz jest dobry moment na król H8. No i właśnie to jest zły moment. Król H8 jest za wolny. To jest całkowicie, tu nie jest, to jest dynamika. Tu nie ma czasu na to. Stoi, to stoi. Trzeba było nawet, no nie mówiąc o H6, ale to bicie na B2 było dobre. Nic tu się nie dzieje. No ale dobra, no to on tak, on zbił. No ja widziałem to bicie. I ja widziałem taki jeszcze. Pyk, pyk, pyk. I on poszedł wieża B1. I teraz mam parę możliwości. I powiem szczerze, że długo myślałem nad tym. Zbiciem tego piona. No, wygląda fantastycznie. Ale jest taka wersja. Co jeżeli on zagra tu wieżą?
No to ja biję. Takie sobie coś sobie liczyłem. Tak, tak. Ja biję. On może nawet tu pójść, czyli na BB1, ale może dać też szacha na 8. Ja chyba muszę odejść tu. On zbija tutaj. <laughs> Ja odbijam. On gra tutaj. Daje szacha na E7. Ja idę gdzieś tu i tu. No i to jest takie, nie wiem, tu ja gdzieś odchodzę gońcem. No to jest chyba na granicy równej pozycji, chociaż mam piona więcej. Ale Staszek, mój serdeczny kolega, który właśnie ostatnio mi mówił, co fajnie jakbym poprawił w grze, albo w ogóle co mówi wszystkim, żeby poprawili w grze. Spotkaliśmy się na turnieju i fajnie, fajnie, fajnie. I on mówi coś takiego: Tomek, zwolnij liczenie. I na początku w ogóle nie rozumiałem zwolnić liczenie. Co zwolnić? Przecież mam mało czasu, jak to zwolnić. Ale chodzi o to, że liczę już bardzo głęboko, bardzo głęboko, a najczęściej w pierwszym czy w drugim ruchu przeciwnik ma inny ruch zupełnie. Ja sobie robiłem 40 minut dla zabawy, sobie liczyłem debilne ruchy. No więc postanowiłem, że no załóżmy, że tu zbiję. No dobra, a jaki ma inny? I pierwszy raz mi się to przydało, to zwolnienie liczenia, no bo myślę, no dobra, a jak może inaczej? No może na przykład goniec tutaj. I tak sobie patrzę, goniec tutaj. Goniec na F3. Ja mam mało miejsca tą wieżą do bronienia. Tu nie mogę, bo goniec jest na G5. Mogę tu, ale on zagra tu i po mojej wieży, już nie mówiąc o, nie, w ogóle nie mówiąc o niczym. Więc tu jest przegrana, więc na szczęście to zobaczyłem, no i postanowiłem, że zbiję. On zbił i ja poszedłem gońcem na A6. Niestety miałem fajny, to znaczy miałem plan, który był beznadziejny. Ten długi wariant, więc nawet jeżeli coś wyliczyliście, to warto to sprawdzać. I on teraz zagrał skoczek F4. Ja w tym momencie mi się wydaje, że mam fajny ruch. Realnie on jest fajny. Skoczek B6. I to mu się fajnie wszystko trzyma. Bo wiadomo, że tutaj trzeba bronić tego punktu. On nie może za bardzo zagrać, to znaczy w ogóle nie może goniec F4, bo skoczek mu trochę blokuje. Ja, no nie wiem co, no, trochę grożę mu, no może nie grożę, ale wiadomo, że ten pionek atakuje mu trochę tego piona, może się dublować, ale może ja mogę wyjść po prostu i jest w porządku. Zaraz to przeanalizujemy.
Bo tu po prostu nawet tego nie wiem do końca. Wy pewnie już wiecie, ale ja nie wiem. No ale ja zrobiłem beznadziejny ruch, zbiłem, zbiłem i widziałem ruch goniec A5 i widziałem taką kontynuację, że... No ale widzicie, trochę się pomęczyłem, że tu bije, tu bije, on tu... Bo w ogóle nawet nie, że tu on... Tak? Nie, może najpierw? To chyba takie coś sobie liczyłem, że pyk, pyk. No nie wiem, pyk. Ja sobie jakoś odchodzę tym skoczkiem. No i tu nie działa to, bo ten goniec mi broni. Może pójść tutaj. Na ile to jest groźne? Może to nie jest takie groźne. Może ja mogę po prostu pójść tu. Skoczek C5. Ciężko powiedzieć. Zaraz to wszystko przeanalizujemy dogłębnie, bo to jest ciekawe. Zastanowimy się, zobaczymy, czy miałem przewagę, czy bo chociaż jedna, że byłem blisko wyrównania, no bo na starcie na pewno mam 0,8, jak sobie taki debiut wybrałem. No ale to jest 0,8 komputerowe, to w ogóle przy takich pozycjach to w ogóle nie ma żadnego znaczenia. No dobra, no to jedziemy. Bierzemy przegląd, kochani. Znaczy, no tak, wahania są. Mówiłem, że miałem jakieś zwycięstwo. No dobra, no to jedziemy. Mam jeden w ogóle wspaniały ruch. Dobra, jedziemy. No to poszedł debiut, jakiś tam, jakiś tam. Rzeczywiście komp nie ocenia to jako najlepszy na świecie debiut dla białych. C6, wiem, że C6, ale mi się podobało. Tu goniec, goniec, tak, tak. O, no i to jest, no tak czułem, że to nie jest dobry ruch. Ja sobie gram tutaj, on się cofa. O, i mam pierwszy raz w historii przewagę z zawodnikiem 2000. Minus 0,01. No trzeba kończyć karierę. Nie, no ale to było nawet miało sens. No i co? I co? Pewnie tu hetman B4. E5 niedokładne. Co hetman B4? Zobacz. Hetman B4. No i tak, aha, w ogóle on D3 może grać. Ten nie jest za najlepszy ruch. No tak, no tutaj komputerowych ruchów i tak chyba nie graliśmy żadnych najlepszych. Za bardzo. Albo nie tak dużo. Dobra, coś się przycina to dziadostwo, mniejsza o to. No, ja sobie gram tu B4. Hetman B4 i tutaj. No to mówię, że się przycina. Dobra, może tu trzeba... Aha, nie, może nie przycina się, tylko po prostu trzeba włączyć błąd. Sam jesteś błędem. Aha. No i dobra, no i bije i zostaje skoczek tutaj. No tak. D3 w ogóle nawet nie analizowałem, hetman. Aha, B3, no to nie, no B3 wychodzi, no ja mu zbijam. No to jest super pozycja. No niestety. Dobra, czeską denerwujesz mnie.
No okej, idzie, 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 idzie. No i tak, no ja tu zbiłem, tu. W ogóle, czy tu też, tutaj, tu może też znowu mogłem grać hetman, no hetman B4 najlepsze. No to zastanówmy się, co by było, no bo to troszkę śmierdzi, nie? Co by było, chodzi ruch, aha, on w ogóle E6, E3. Nie, no to E3 by nie zagrał, mi się wydaje, żebym mógł zagrać tu. I to naprawdę jest takie dobre dla mnie? Aha, ja tu w ogóle, nie. A, ja tu muszę, no właśnie, to jest słabe dla mnie. To, to i to, tak, to nie wygląda, nawet tak wizualnie, no to coś w tych strukturach coś łapie. Tu grać, no tak, tu grać E3, aha, w ogóle E bije E4. No tak, bo to zaraz mogę spokojnie zbić, a jak on pójdzie, nie wiem, tutaj. No ale co jak mi przegoni hetmana? Nie, no to bije na D6, to nie wiem właściwie, co bym miał grać sensownego. No dobra, no to by się musiał wyprowadzać jakoś. No skoczek B1 <laughs> Okej, no to jest świetny ruch. Czyli dwa razy, Dancing Queen dalej mam robić. Koniec z tym. Koniec ze słuchaniem słabe uszy. Czyli tak. No to dobry, no skoczek G4, no ale okej, tu on poszedł tu niedokładny. No to mówiłem wam, że tutaj są... No i tu G4, to jest fatalny ruch, to w ogóle przegrywam, tak? Goniec G5, tu. I po prostu on bije. I czemu to jest przegrana w ogóle? Całkowicie przegrana. No i co? Aha, tylko hetmana w ogóle nie. O Jezus. Tak. 4. Okej. <laughs> Okej. Ale lubię tą moją grę w szachy, powiem wam. W sensie, to są szachy, a nie jakieś pitu-pitu. Odgrywanie teorii do 15 ruchu. Fantastyczne, do B4 znaleźć. No dobra, ale nie znalazł zupełnie, no. Miał plus 3 i 9. I tu w ogóle błąd. Wspaniały ruch. Pyk, pyk. No i super stoi. Tak jak wam mówiłem. Tu on w ogóle jeszcze tu nie jest to najlepszy ruch. Jak wam mówiłem, większość jego ruchów błąd. No tu jest dobry błąd, błąd. No, patrzcie, to jest śmiesznie. Nie żeby ten, tylko że w <laughs> takich pozycjach ma C5 najlepsze, od C5. Mój błąd. Dobry, bardzo dobry. No, niedokładny.
No to jest najlepsze. On mówi, że to jest najlepsze. Ale tylko wtedy, kiedy zbije. A jak nie zbije, to błąd. Wspaniały. Dobry, czyli słaby. Najlepszy. <laughs> Bardzo, czyli wszystkie ruchy są zupełnie, no nie wiem, 7 z rzędu i w ogóle nie ma nawet blisko najlepszego. Tu i to był błąd. Tu był ten błąd mój kluczowy. Tu w ogóle ten ruch, że, no bo H6, no teraz zapamiętam, bo jak chwilę spełnia te trzy wymogi, ale w ogóle bicie tego. Okazuje się, że bicie i tu nic nie ma, to jest takie piękne. Ale ja byłem pewny, że coś tu jest. No bo to wiadomo, że tu nie doliczysz wszystkiego, no bo to nawet ciężko, ciężko coś doliczać, no. Goniec, skoczek. Na przykład, no nieco nie bać się nawet takich ruchów. Hetman, aha, hetman E5 wraca i spoko. No okej, niech mu będzie. Niech mu będzie, no niech mu będzie, ale no H6 jest świetne, no. Ale co właśnie po tym? Co po ruchu H6 i goniec F4? To jest, kurde, to jest w ogóle super. No tak, bo bije, no tak jak myślałem, albo E7, ale bicie jest super. Bicie. I on zbija. Okej, ja mam lepszą wersję, ja mam tak jak mówiliśmy. Lepszą wersję tego wcześniejszego mam króla na H7. Świetnie to, o Jezus, jak to dobrze by wyglądało. I tutaj takie coś, no to szału nie robi, bo sobie idę, nie wiem, nawet tutaj na F6. No i zaraz się wyprowadzą, uhuhu. No dobra, ale jakby mi zbił, się tego nie bać w ogóle? <laughs> E6. <laughs> O kurde. No i co, on by chciał zostać na tej diagonali pewnie. A może w ogóle, czy nie może? Nie wiem, nie może? Nie może sobie pójść na G2? Może. Skoczek D7. Fantastyczne. No dobra, no jest dobre, jest to dobre. Fajnie by było. A E7 bezpieczne, nie? E7 jest takie... Tak, E7 bym pewnie za... Hetman E7. Zresztą chyba wam mówiłem, żebym myślał o takim ruchu. Tam to było dla mnie, więc też super stoję. O, fajne. No dobra, no ale nawet takie, ale tu za wolne. I on bije. Tu nadal H6. No odbijam. Ja widziałem ten ruch, mi się on podobał. Bicie, bicie, czyli też to nie jest najlepsza wieża z A na B1. Bicie w ogóle nie, trzeba było... Właśnie myślałem jeszcze nad tym, zapomniałem wam powiedzieć w tamtej analizie, że myślałem nad goniec E5. I goniec E5 jest fajne. No bo co, on F4? No i stoję w porządku, nie mam tego jednego pionka.
No nie powinno to być źle. Tak. Tak. No nie, no tak by nie, pewnie by odbił tak. Przecież to nie jest. F4. Pary gońców nie ma. No. No, po prostu goniec E5. E5 miałem na radarze. To były dwoje. No tutaj rozumiem, że ten ruch, który wcześniej myśleliśmy, zwolnienie. Tak. Tak, bo goniec. Bo właśnie, bo jakby... A co z tą wieżą? Pamiętacie, że liczyliśmy takie coś? Tak. Tak. Nie wiem, czy to są najlepsze. No, to są... <laughs> Tak, okej. A on w ogóle... Tak, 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 tak. Czyli ten wariant ma sens. Co liczyłem go. I tu E8, ale... I mam jednego piona do przodu, ale stracę tego piona prędzej czy później C7. Dobra, i tu zagram, załóżmy. Nawet nie, to bym musiał G8 grać w ogóle. No albo H i tu. I co, odejść tu na E5? Nie, no E5 spoko. Tak, więc ten wariant ok. Nie był zły, mogłem na tego iść, ale jednak rozumiem, że ten goniec tutaj, tak, poważny błąd by był, tak. Nie mam co z tym zrobić, więc super, że zwolnienie liczenia jednak ma sens. No dobra, ale tutaj poszło, poszło i się zastanawiałem nad... Najlepszy, no okej. I tutaj, tak, dobry, czyli nadal nie najlepszy, tak jak wam mówiłem. No tak, skoczek B6, 1, 4, to skoczek B6 jest dobrym ruchem. Skoczek jest dobrym ruchem, on by pewnie wieża D1 jest jedynym sensownym, nie? Takim, że mi troszkę ogranicza. Troszkę to ogranicza i nie za bardzo mam jak wyjść tym skoczkiem teraz. Musiał G7, no okej, no mógłbym jakoś próbować coś. Okej. No bo cały czas muszę pilnować tego piona, a nie mogę znowu iść z tymi debilnymi akcjami. A mogę teraz? Czemu mogę? Czemu on nie może zbić? Okej. No właśnie, ja po prostu nie mogę zbić tego, ja muszę tu... Nie no mogę, no właśnie, no to coś komputer też nie łapie, widzę. A, Boże, i na końcu... <laughs> Na końcu zbijam skoczkiem. Okej. I ostatecznie jak to jest? Ja mam 3, 5 pionów, on ma raz, 2, 3, 4, 5, 5. Okej, dobrze to wygląda. Co prawda on może fajnie sobie, nie wiem, tu pierdzielnąć. Nie no, tu to nie, tu to może nie, nie. Chociaż też może, bo ostatnia linia. Tu. No i G7 i sobie jakoś idę, nie? G7 i się nie boję jakichś tego typu rzeczy, bo sobie idę tu i trzyma się. No fajne to by było. Okej, tu nie działa. Czyli nie byłem tak blisko, czy nie byłem tak daleko, czyli wystarczyło dać skoczka tutaj, on by chronił tą wieżę, to poświęcenie nawet piona nie wygrywało.
No ale no zmęczyłem się, no nie bójmy, po prostu głowa mi parowała totalnie po tej partii. Więc fajnie, że ze mną byliście. Jak widzicie, najlepszych ruchów 2000 nawet dużo nie robi, jeżeli pozycja jest dynamiczna, no bo to po prostu się nie robi, no. Mało, nie? Jest jeden błąd, dwie niedokładności, ruchów książek i dwa dobre ruchy, bardzo dobre. Czyli właściwie większość jest raz, dwa, trzy, no powiedzmy te parę, no. No niestety. Ale ja niedokładności więcej, no tak się musiało to zakończyć. Ciekawe. No i miałem, najważniejsze, że miałem przewagę. Dużą, bo dużą, ale zawsze. Trzymajcie się i trzymajcie kciuki, żeby jakoś tam dalej mi poszło lepiej może. Cześć.